Dziennik odżywiania jest to miejsce, w którym zapisujemy nasze posiłki z podziałem na datę oraz godzinę. Wchodzimy do niego poprzez menu lewe Dziennik odżywiania. Tutaj postępujemy zgodnie z czterema wypisanymi krokami. Zaczynamy od wyboru daty, powiedzmy piątek. Wybieramy następnie godzinę, powiedzmy 13. Teraz przeglądarka opuszcza nam się na dół, tak aby łatwiej było nam wybrać produkty. Wybieramy kategorię, mleko, podkategoria mleko. Szukamy interesującego nas produktu, powiedzmy mleko spożywcze, 3,5% tłuszczu. Wybieramy, ile gram spożyliśmy, 300. Klikamy dodaj. W tym miejscu buduje nam się lista dodawanych przez nas produktów. Możemy dodać następny produkt. Możemy wybrać produkt z innej kategorii. Gdy już zbudujemy pełną listę naszego posiłku, klikamy zapisz zmiany i o godzinie 13 5 sierpnia dodał nam się wpis. Możemy w łatwy sposób też przeglądać inne dni. Wybieramy zawsze najpierw datę, następnie godzinę. Tutaj mamy napisane otwórz wpis. W ten sposób są sygnalizowane miejsca, w których wpisy są. Gdzie nie ma, jest po prostu napis brak. Możemy w dowolnym momencie rozpocząć dodawanie nowych produktów. Klikamy, powiedzmy 19 sierpnia, godzina 7. Widzimy produkty, jakie mamy dodane w tym dniu. Jeżeli nam jakiś nie odpowiada, możemy go usunąć, dodać jakieś nowe i zapisać. Zmodyfikowane. Możemy też usunąć cały wpis. Wystarczy wybrać jak zwykle data, godzina, wyczyść wpis. Czy na pewno chcesz usunąć cały wpis? Tak. Usunięto. I w tym momencie wpis zostaje usunięty. Na tym polega zarządzanie dziennikiem odżywiania.